Stare samochody miały w sobie coś takiego, co mnie kusiło, ale z drugiej strony kusił mnie zawsze demon prędkości. Zawsze z zazdrością patrzyłem na tych chłopaków śmigających do Monte Carlo, na te krótkie informacje pojawiające się w kronikach filmowych i zazdrościłem ich. Myślę, że te emocje nie były tylko moje, ale powszechne wśród tej młodzieży, która się ocierała o motoryzację. Naszym najwyższym marzeniem było ścigać się, ścigać się, jeszcze raz ścigać. Oczywiście używaliśmy takich właśnie historycznych samochodów do tej naszej zabawy, robiąc im ogromną krzywdę, za co dzisiaj serdecznie te stare samochody przepraszam. Katowaliśmy je w sposób okrutny na zręcznościówkach, na próbach wyścigowych. Rozsypywały się te wiekowe tylne mosty, rzęziły zawieszenia, rozpadały się silniki, które miały jakby nam dać tą namiastkę prawdziwego sportu. Ale dla mnie namiastkę prawdziwego sportu dał dopiero ten samochód. Fiat 125. Bardzo przyjazna maszyna, z tym, że do rajdów trzeba go było oczywiście przygotować. Ja zacząłem budowę swojego samochodu od zera. Otóż był taki przetarg milicyjny, na którym sprzedawano rozbite radiowozy. Była taka piękna, zupełnie goła karoseria, z tym, że w kolorze niebieskim. No więc zawiozłem ją do mojego kolegi malarza. On mówi tak, wiesz co, ten przód ładnie wygląda, to bym go zostawił, pomaluję ci tył na żółto. I otrzymałem coś takiego przedziwnego, kombinację żółto-niebieską. Dzisiaj byłoby to bardzo symboliczne, ale wtedy po prostu była to mieszanka dwóch kolorów. Mieć karoserię to jedno, ale tysiące elementów, które tworzą samochód, to drugie. Otóż było takie biuro obrotu maszynami i częściami zamiennymi, tak zwany BOMIS, gdzie sprzedawano części, które nie przeszły przez kontrolę fabryczną. A więc tam lekko zdefektowane tłoki, lekko zdefektowane bloki, jakieś chłodnice, które przeciekały. I myśmy, ponieważ nie mieliśmy wielkich budżetów, tak jak miały zespoły fabryczne, kupowaliśmy te części i doklejaliśmy kolejno do tej karoserii. Rychło się okazało, że każda z tych zdefektowanych części oznaczała dla nas nieskończenie imprezy. A wtedy, żeby zostać prawdziwym ścigantem, trzeba było przejść cały, cały cykl. Najpierw rajdy okręgowe. To takie podwórkowe rajdy, tam parę prób zręcznościowych, jakaś może próba mini wyścigowa. W każdym razie nie były to rasowe ścigania się. Potem były rajdy okręgowe, które miały już zupełnie inną rangę. To były długie imprezy, gdzieś tam na Pogórzu, gdzieś tam w Puszczy Białowieskiej, gdzieś tam na Mazurach. Jeździło się naprawdę trudne trasy, ale po zdobyciu 24 punktów otrzymywało się licencję 1R i wtedy mogłeś wsiąść do samochodu rajdowego i pojechać na prawdziwą imprezę Mistrzostw Polski. To były imprezy, które były daleko poza naszym zasięgiem, to muszę od razu uczciwie powiedzieć, bo w rajdach jest tak, że najpierw trzeba mieć potężny budżet, potem trzeba mieć sztab mechaników, potem trzeba było mieć auto, to, na którym się ścigam, auto treningowe, no i tam jeszcze co najmniej wagon najróżniejszych opon. A co do opon, to kiedyś pamiętam, przyjechałem na Taki punkt odbioru kontroli technicznej na rajdzie. Podszedł do mnie komisarz, spojrzał, mówi, a co ty masz za opony? A ja miałem tutaj na oponie taką pieczątkę TW. TW to oznacza trakcja wolnobieżna. Otóż kiedy opona nie spełniała norm w fabryce, to przeznaczano ją dla wozów konnych. Ale to była taka próba realizacji marzeń za wszelką cenę. Ta cena była ogromna, nas na to nie było stać, w związku z czym właśnie próbowaliśmy to jakoś sztukować. Najważniejsze było to, że ścigaliśmy się z własnym lękiem, ścigaliśmy się z własnymi emocjami, że przeżywaliśmy tą właśnie nocną walkę, walkę we mgle, walkę na śliskim, a do tabeli wyników wolałem raczej nie podchodzić. Takie były realia, ale miałem przez całe życie taką potrzebę sięgania ku swoim marzeniom. To zostało mi chyba do dzisiaj.